Umiłowane dzieci mego niepokalanego serca, przyjmijcie moje macierzyńskie błogosławieństwo. Jest moją powinnością jako królowej i matki ludzkości, by zwracać waszą uwagę na przykazania mego Syna. Wiecie, że nawrócenie jest pilne, ale moje dzieci nie chcą się nawracać. Ludzki interes jest w tym, co grzeszne, a co wciąż przedstawia wam nieznane doświadczenia, będące całkowicie poza tym, co zrobiłoby prawdziwe dziecko Boże. Dzieci mego boskiego Syna, rozpoczynacie Wielki Post. Pomyślcie, czy będziecie mieć inny czas, taki jak ten obecny, by bramy Bożej miłości otwarły się tak jak teraz. Potem będzie to trudne. Dzieci, czas Wielkiego Postu jest czasem na odwrócenie się ze skruchą od tego, co uczyniło się niezgodnie z przykazaniami Bożego prawa, sakramentami, uczynkami miłosierdzia i innymi pobożnymi celami, do których wezwał was mój boski Syn. W ten Wielki Post szczególnie musicie być ludźmi oddanymi modlitwie sercem. Musicie być nowym stworzeniem, ludźmi dobrymi. Uświadomcie sobie wasze złe nawyki i wasz brak miłości bliźniego. Uwolnijcie się od pułapek demona i w ten sposób ujrzycie siebie takimi, jakimi jesteście. W ten Wielki Post w sposób szczególny musicie jasno sobie uzmysłowić, że miłość do Boga i miłość do bliźniego nie są dwoma, lecz jednym prawem i ten, kto przekracza to prawo, jest w ciężkim grzechu. Módlcie się, dzieci, módlcie się za tych, którzy żyją z urazą w sercu, za tych, którzy odbierają życie swoim braciom, za tych, którzy zniesławiają swoich braci, za tych, którzy zadają śmierć niewinnym.
Te dzieci moje są w niebezpieczeństwie bycia pochwyconymi w pułapkę przez demony, które jak dzikie bestie krążą wokół istot ludzkich. Módlcie się, dzieci, módlcie się za młodzież, ażeby młodzież odzyskała zdrowy rozsądek i by serce z kamienia stało się znów sercem z ciała. Zły chce wyeksterminować młodzież. Módlcie się, dzieci, módlcie się za rządzących narodami. Pycha tych, którzy posiadają broń atomową, sprawi, że zrobią z nich użytek, niszcząc część ludzkości. Módlcie się, dzieci, módlcie się jako mistyczne ciało Kościoła i w ten sposób spełniajcie dalej nauki mego boskiego Syna, trwając w wierności wobec nauczania prawdziwego magisterium. Módlcie się i żałujcie za grzechy, dzieci mego boskiego Syna. Módlcie się za tych, którzy będą cierpieć z powodu strasznych zjawisk naturalnych. Módlcie się za tych, którzy będą powodować zamachy. Módlcie się za tych, którzy nie mają szacunku wobec narodzenia, męki, śmierci i zmartwychwstania mego boskiego Syna Jezusa Chrystusa. Umiłowane dzieci, w ten Wielki Post spełniajcie post od pokarmów. Ci z was, którzy mogą pościć, jeśli nie, to ofiarujcie inny post. Okazujcie miłość miłosierną temu, kto jej potrzebuje. Miłujcie bliźniego jak siebie samych. Umiłowane dzieci, żyjcie duchowo przygotowani, tak jakby każdy dzień miał być tym ostatnim. Przygotowujcie się i karmcie swoją wiarę. Przeżyjcie tę środę popielcową z pełną wiarą, żyjąc w Bożej miłości, będąc nowym stworzeniem. Ziemia dalej się trzęsie, a siły przyrody sieją dalej spustoszenie. Człowiek sam sobie zada wielki ból. Wy bądźcie tymi, którzy się modlą i czynią zadość za tych, którzy nie miłują i zadają ból memu boskiemu Synowi.
Błogosławię Was w szczególny sposób u początku tego szczególnego Wielkiego Postu. Moja miłość jest ochroną dla każdego z Was. Mama Maryja. Komentarz Luz de Maria. Bracia, na to mocne orędzie Matki Bożej u początku tego Wielkiego Postu odpowiedzmy: bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Amen.